Siema, siema widzu, witam was. Dzisiaj taki bardziej luźny odcinek, trochę ala makówka, tylko zamiast makówki oglądamy Wersow, czyli będziemy oglądać jej najnowszy vlog, ale to tylko dlatego, że ja wklikam w ten vlog, żeby sobie obejrzeć, wiecie, w tle do Minecrafta i patrzę, 10% ponad dislike'ów ma. To jest naprawdę bardzo duża ilość jak na YouTubie, więc zacząłem czytać komentarze i tam jest tyle rzeczy, które Wersow chyba zrobiła źle, <laughs> skoro takie rzeczy piszą, że sobie o tym pogadamy, a przy okazji obejrzymy sobie te jej vlogi. Za dokładnie miesiąc Wigilia, czas szybko leci, dlatego nie ma co czekać i korzystaj z promocji Black Friday na gbs.pl. Ale dziś nie o tym, bo właśnie do Biedronki wleciała nowa kawa w puszce o smaku ciastka korzennego. Muszę się przyznać, że ostatnio najczęściej piję te kawy w puszce. To jest takie proste, bo kupujesz sobie w Biedronce parę takich kawek, dajesz do lodówki i masz z rana, bez konieczności mieszania nawet łyżką w kubku. Jeżeli robicie zakupy w Biedronce, to koniecznie sprawdźcie lodówki. Ciastko korzenne idealnie pasuje na nadchodzącą atmosferę świąteczną. Przez sklepy, które rozkładają jeszcze w Halloween świąteczne rzeczy, trudno poczuć tę świąteczną atmosferę, ale pijąc ciastko korzenne w puszce od GBS, poczujecie, że święta nadchodzą. Jak już spróbujecie z Biedronki tą nową kawę w puszce, która oczywiście jest limitowana, no bo dziwnie by było sprzedawać ciastko korzenne w lato, to dajcie znać na Xie lub w komentarzu, czy wam smakowało tak samo jak mi. W ogóle to GBS konkurs jakiś ma, wystarczy zrobić zdjęcie z nową puszką jakieś kreatywne, ale to więcej info macie na ich Instagramie. Link do promocji Black Friday macie w opisie, a do Biedronki was prowadzić chyba nie muszę, no chyba wiecie, gdzie macie najbliższą Biedronkę. To w ogóle nie jest vlog, tylko to jest lumpeks versus sieciówka, ale trochę inaczej zrobiony, skoro takie wątki, jakie widzę w komentarzach, co ludzie pisali, bo będziemy to weryfikować, będziemy weryfikować komentarze, czy faktycznie ludzie się czepiają Wersow z jakiegoś powodu, jakby, że jest faktycznie ten powód, czy tak o po prostu dla zasady.
Dla wszystkich fanów mojej serii Lumpeks vs Sieciówka zrobimy sobie porównanie rzeczy na sezon jesień-zima z second handu i z sieciówki. No i let's go! Oficjalnie burger Drwala.
Dobra, ja wam zaspoileruję to porównanie, bo jeszcze tego nie oglądałem. Uwaga! Będzie drożej w sieciówce. <laughs>
To jest właśnie ta pierwsza prawdziwa perełka z second handu. Przepiękne. Jeszcze w ogóle te rękawy ekstra. No i tu kosztuje 140 zł. Wiadomo, to nie jest najtańsza cena, ale jednak jak sobie patrzymy, jakie ceny na przykład są na Charlotte Simon, no to tutaj jest zdecydowanie taniej.
Ja nie kumam Wersow, nie? Czasem ona mówi, że 140 zł to jest dużo za walony płaszcz taki wielki, jakiś taki porządny widać, a te płaszcze to po 1000 zł czasem można wydać w jakiejś Zarze czy coś takiego, więc to bardzo dobra cena. I ona mówi, że to jest drogo, ale lot do Warszawy, do Barbera czy tam do fryzjera to git. <laughs>
Jest też mnóstwo futer i trzeba też uważać, żeby nie kupić po prostu prawdziwego futra, bo tutaj też takie bywają. Ale
O, dobra. Tutaj pierwszy populizm podobno od Wersow jest, bo to wyhaczyłem w komentarzach, że ludzie jej zarzucają, że ona tu mówi, że futra, fu, uważajcie, nie kupujcie futer prawdziwych, a potem podobno kupuje Agi, które mają niby prawdziwe futro, więc <laughs> z dwojga złego jakby nie patrzeć, jak już kupować to futro, to chyba lepiej z lumpeksu, no bo to już jakby jest coś wyprodukowanego, użytego, jakby ktoś zapłacił jakiejś firmie za to, żeby to wyprodukować, jakby ty jesteś tym drugim posiadaczem tego. A w momencie, gdy kupujesz nowe Agi, no to jednak ty się przyczyniasz temu, żeby produkowali ich więcej, tak?
Tutaj odświeżyli, ale to kosztuje 50 zł. W jakiej sieciówce kupicie za 5 dych płaszcz? Żadnej.
No ogólnie lumpeksy naprawdę się opłacają pod tym względem, nie? No płaszcz za 5 dych to chyba nawet na Sheinie ludzie nie kupią, ale mam wrażenie, że musimy zmienić nazwę lumpy, bo jakby jak się mówi lumpy, to tak, to nie brzmi atrakcyjnie dla ludzi, zgaduję, że wtedy jakby inna nazwa była dla takich warszawiaków, to może prędzej by na przykład chodzili, nie wiem, jak można nazwać lumpeksy, żeby były takie sklep vintage albo vintage shop. <laughs> O, to by chyba pasowało, nie?
Przepiękny, jak wiecie, ja uwielbiam kolor brązowy. Zresztą widać. I znalazłam właśnie taki płaszcz.
O, a tu znów ludzie pisali, że ona dopiero co mówiła, że nie lubi brązowego koloru, że jej się z dziadkiem kojarzy coś takiego, a jednak ponownie lubi ten brązowy kolor. No ale to już wiadomo, że ona po prostu lubi ten kolor, co jest modny. Jakby to już chyba dawno temu odkryliśmy z Wersow, to nie jest jakaś nowa informacja.
Kobaltowy kolor teraz jest totalnie w modzie i w ogóle wszystko, co z niebieskim kolorem, kupujcie bez zastanowienia. A tu jest w ogóle jeszcze kurtka, słuchajcie, z Reserved.
Rozumiem, że ludzie mogą mieć taki mindset jak Wersow, to chyba sprzyja jakimś fast fashion i tak dalej, ale nie, no nie podoba mi się to, no niebieska kurtka. <laughs> Jakoś do mnie to nie przemawia. A Wersow znów mówi, że jak widzicie taki kolor, to kupujcie bez zastanowienia.
A druga koszula, jaką znalazłam, jest to koszula w kropki. Ja wiem, co wy powiecie, ale kropki są ogólnie teraz totalnie w trendzie. I mam taką właśnie jedną sukienkę w kropki, bo nie chciałam też przesadzać z tymi rzeczami.
To ja rozumiem, że ludzi na przykład to może troszeczkę obrzydzać do Wersow w takim sensie, że ona zamiast powiedzieć podoba mi się to, to ona mówi no to jest w trendzie, bo dla niej to jest równoznaczne, nie? Że to, co jest w trendzie, to jej się po prostu podoba. Mi na przykład personalnie, jak widzę te kropki, to mi się kojarzy, nie wiem, pani z angielskiego na przykład. <laughs> To mi się kojarzy, ale no ważne, że jej się nie podoba, tylko jest w trendzie. <laughs> Ja, pewnie też się podoba. No.
Takie kołnierzyki są teraz bardzo modne i od tego wyjściowo wyszło właśnie Miu Miu.
Ja kumam, co ona próbuje zrobić, jakby nie patrzeć, gdyby to z tej perspektywy patrzeć, to faktycznie, kurde, no dobrze, że tak robi, nie? No bo przychodzi do lumpeksu i mówi, ej, ale możecie też kupić tutaj modne rzeczy. Tylko w momencie, gdy co drugie słowo od Wersow jest, to jest teraz modne, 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 to aż mi tak... Może dlatego, że ja w tym nie siedzę, to może dlatego mnie tak to kuje w uszy.
Hot or not? Dajcie znać w komentarzu. Słuchajcie, ubrałam ten płaszcz, którym się zachwycałam totalnie, ale przez to, że to jest bardzo duży rozmiar, o wiele większy niż ja noszę na co dzień, to po prostu mam wrażenie, że ja tonę w tym płaszczu. Dajcie znać, co sądzicie, bo ja mam wrażenie, że te poprzednie propozycje są o wiele lepsze.
Nie no, fajny jest ten płaszcz, podoba mi się ogólnie, spoko, spoko jest, pasuje Wersow. Ja ją w tym widzę, że pewnie to ubierze raz do jakiejś sesji zdjęciowej i potem będzie leżeć w szafie, aż dopóki nie wystawi na Vinted.
I znalazłam mnóstwo fajnych perełek. Część rzeczy oczywiście oddam do pralni chemicznej, część wypiorę u siebie w domu. Pralnia chemiczna to jest w ogóle fajny patent, z tego względu, że kurtki często w tym naszym zwykłym pralniu się po prostu niszczą.
No i wiecie, teraz też mam taki lekki zgrzyt, no bo z jednej strony ona narzeka na 140 zł za tą kurtkę, że to jest drogo i zwraca na to uwagę, ale potem mówi o tym, że ona to wszystko odda do pralni chemicznej. Przecież to też jest drogie i to pewnie może nawet i kosztować więcej niż ta kurtka za 140 zł.
I żeby ona to ubrała dwa razy, no chyba że planuje więcej niż dwa razy to ubierać. No ale z tego, co kojarzę, to Wersow raczej często wymienia swój ubiór. O, tym bardziej te rzeczy z lumpeksów.
No i let's go. Oficjalnie burger Drwala. Jest Drwalik. Ja nie jestem jakąś super fanką Drwala, ale ogólnie jakoś mam tak, że co roku jak jest, to próbuję. I dzisiaj oficjalnie też spróbuję.
O, i tu ten komentarz. Wera, lubię cię oglądać i zawsze to robię, ale ostatnio często ciężko się słucha tego, co mówisz. Co chwila co innego mówisz na ten sam temat. Tutaj mówisz, że nie przepadasz za drwalem, a później mówisz, że na maksa się jarasz, jak wychodzi drwal. Zawsze mówisz, że w ciuchu znajdzie się ubrania mega oryginalne, wyszukane, a później zachwycasz się kurtkami o kożuchem ze sieciówki i mówisz, że nie znajdziesz takich oryginalnych w lumpie. Zachowujesz się jak chorągiewka, że niekoniecznie zwracasz uwagę na to, co mówisz, tylko co w tym momencie pasuje powiedzieć i ogólnie z twoich filmów, odkąd wróciłaś, czuć fałsz, że nie pokazujesz siebie, jaka jesteś, tylko że wszystko jest super i mega, bo tak wypada powiedzieć w tym momencie. No i poniekąd mogę się z tym zgodzić, że właśnie nawet z tym futrem, nie, że ona, mam wrażenie, że mówi takie populizmy, bo ona bardzo bierze pod uwagę to, co wypada mówić, dlatego że często, gdy mówiła to, co trzeba mówić, a że to, co ona chciała mówić, to wypadała tak o.
Woda gazowana, herbatka. Oh yes. To jest ten moment w roku, kiedy bardzo czekasz na drwala, po czym jak go zjesz, to później już po niego sięgniesz może jeszcze jeden raz. Ja
Dobra, bo hype na drwala spada, dlatego że nie dają żurawinowego od razu, nie? Drwal żurawinowy top. Jak już mam jeść drwala, to tylko z żurawiną. Ja nawet wolę dokupić żurawina i dodać do tego zwykłego drwala niż cokolwiek. No ale faktycznie te hypy na drwale to spada w końcu.
przynajmniej tak zawsze mam, że na początku się tak na maksa podjaram, że ten drwal jest, a potem jakoś mi to tak ulatuje, ulatuje i tak wracam po nuggetsy, jak już mam zjeść McDonalda albo jakiegoś wrapika.
Znaczy ogólnie nic innego mi się nie spodziewało po Wersow, biorąc pod uwagę, że ona jest dużą fanką takiego, wiecie, hype'u, mody i tak dalej, że to bardzo łatwo na nią wpływa, tak to wygląda trochę, patrząc z osoby, która po prostu ją ogląda publicznie i nic nie wie prywatnie o niej. Na przykład Labubu, nie pamiętam, czy Wersow używała, czy nie, ale zgaduję, że na pewno miała Labubu całą kolekcję czy coś, no bo no był hype na to.
I zazwyczaj na to się decyduję. Teścior na żywo. Ogólnie ja zawsze wyciągam stąd ten boczek. Ja lubię ogólnie smak boczku, zapach, ale nie lubię tej konsystencji takiej glutowej, która jest.
<laughs> Wersow, uwaga, zmienię twoje życie. Ty wiesz o tym, że jest coś takiego jak personalizacja zamówienia i możesz na przykład powiedzieć, nie chcę boczku i wtedy, uwaga, nie dają ci boczku. Ale ja zgaduję, że Wersow przez to, że ona właśnie kmini kto, co, jak pomyśli, to ona by wtedy pomyślała, dobra, nie będę mówić, że ja tak zazwyczaj robię, bo pomyślą, że ja wykorzystuję pracowników w McDonaldzie, że muszą coś innego robić, bo boczku mi nie dają, a zawsze do drwala dają i będzie, że jestem księżniczką. Na pewno by tak sobie myślał.
Dajcie znać, czy wy przegryzacie też burgera frytkami. Na przykład Karol ma zupełnie odwrotnie, że on musi zjeść najpierw burgera albo najpierw frytki, a potem dopiero sięga po kolejne.
No ja też tak mam, ale ogólnie najlepiej jest zacząć od frytek, Żeby was zapchało jakby, tak na początku, nie? Bo frytki wiadomo, że w smaku są gorsze. I potem zjeść burgera i wtedy to najlepsze zostawiacie na koniec i macie taki fajny posmak, a nie takiej frytki zapychającej.
Ciekawą rzeczą są jeszcze te rzeczy, które nakłada się na spodnie i to jest totalnie trend z Japonii. Spodnie w połączeniu ze spódniczkami. Ja już wam pokazywałam kilka par spodni, które już są po prostu oryginalnie przyszyte.
Nie no, ja już i tak troszeczkę wyciąłem tego, że trend, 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 to jest teraz w trendzie, to jest teraz w modzie, no dużo tego. A to jest film modowy, tak? Dobra, jakoś usprawiedliwię Wersow.
I im jestem starsza, tym po prostu ubieram się grubiej, ubieram solidne swetry i tak dalej. I bardzo mi się spodobał ten szalik. Jest mega ciekawy, jest taki właśnie fashion. Bardzo mi się podoba. Jeżeli również wam się spodobał, to tutaj znajdziecie go za 80 zł.
Nie no, tak szczerze, dobra, bo ja też swoją opinię tutaj wyrażę, skoro gadamy o modzie i tak dalej, to ona tutaj wygląda, jakby była choinką, nie? Jak takie są łańcuchy, co się powiesza na choinkę, to trochę jakby się obwiesiła takim łańcuchem, tylko że biały jest.
Czy lubicie, czy macie, albo czy mieliście. To sieciówki? Ej, czegoś takiego nie znajdziecie w lumpie. Ej, to wygląda jak taka totalnie perełka. To tak samo.
Czegoś takiego nie zna... Okej, ona więcej chodzi do lumpeksów niż ja, więc możliwe, że ona faktycznie lepiej wie, no ale tak na moje oko to wygląda jak z lumpeksów, w sensie no nie wiem, dlaczego by miała nie znaleźć takiego czegoś, no dobra, no mniejsza, już się czepia.
Przepiękne są te rzeczy, są zupełnie inne, fajne, unikatowe. Trochę drogie, wiadomo, 400 obie rzeczy. To 400 i to 400, ale wiadomo, no to jest naprawdę mega.
Ale nie jest niebieskie, jakby było niebieskie, to by Wersow od razu <laughs> brała.
To nie jest ogrzewane, zobaczcie, to jest takie po prostu z taką podszewką, więc to nie będzie jakieś super ciepłe, no ale wygląda spektakularnie. Ale ja jeszcze bardziej niż ten kożuch lubię tą marynarę. No ona wygląda świetnie. Uważam, że to jest ekstra. Co sądzicie? Dajcie znać. No
No, dosłownie wygląda, jakbyś to znalazła w lumpeksie, nie? Jakbyś to znalazła w szafie swojej babci. No zgaduję, że takie coś też znajdzie w lumpeksie, a ona gada, że takich rzeczy nie ma. No ja w to nie wierzę.
pomyślicie, że to jest po prostu piżama, ale nic bardziej mylnego, wiadomo, możecie też w tym spać, ale teraz to jest super właśnie, żeby zarzucić do jeansów, do jakichś różnych spodni. Tutaj w Zarze znajdziecie takie za 249 zł i to jest teraz totalny hit. Możecie sobie na to zarzucić właśnie albo jakiś sweter, albo po prostu t-shirt pod
Nie no, ona brzmi jak na tych live'ach, co sprzedają jakieś podróby na Facebooku, że no to jest totalny hit, to jest totalny hit, tego nie znajdziecie nigdzie indziej, kupujcie, to jest aż tak w modzie. <laughs>
spód. Ważne, żeby nie nosić tego solo, tylko jeszcze coś pod spód założyć albo na to i żeby po prostu ta koronka sobie wystawała z...
W ogóle, czy ona na początku nie powiedziała, że to jest wersja zimowa czy coś, a pokazuje jakieś takie rzeczy, które ewidentnie, no, ciężko by było nosić w zimę?
Bardzo fajna i też właśnie sugeruję wam, żebyście sobie ją założyły dziewczyny na jakiś t-shirt albo właśnie long sleeve.
Dobra, ludzie, co się znają na modzie, naprawdę jest teraz moda na to, że się daje takie ala piżamy na koszulki?
<laughs> Serio takie coś jest?
Ja nie wiem, co ja mam z tym ubieraniem się jak babcia, ale słuchajcie, naprawdę mi się to podoba. Widzicie falbanki? No właśnie, to teraz będzie podbijać właśnie wszystkie sieciówki i te kołnierze będą totalnie mega modne.
Znaczy no chyba już są, skoro podbijają sieciówki, ale widzicie, Wersow ma rację, to po prostu w modzie jest. A czemu jak babcia się ubierasz, bo pewnie też to jest w modzie, tak obstawiam.
Pamiętacie, co wam mówiłam o kolorze niebieskim? Rozejrzyjcie się. Dajcie znać, co wam się najbardziej podobało z tych sieciówek i która sieciówka ma najfajniejsze waszym zdaniem rzeczy.
Ale bez sensu i to się skończyło? Zawsze ten lumpeks i sieciówka tak wyglądały, że po prostu się kończy, ona mówi, no to fajne, to fajne, to w modzie, to w modzie. Znaczy ona nawet nie mówiła, że to fajne, ona po prostu mówiła to w modzie, to w modzie, to w modzie. <laughs> Tak to serio wyglądało, że tego pod koniec na przykład podsumowania, ile wydałam tutaj, ile wydałam tutaj, jakie ciuchy mam stąd, jakie ciuchy mam stąd. Wersow, ja ci teraz radzę, żebyś tak zrobiła, bo to fajniej by się wtedy oglądało, ale ogólnie ten odcinek nie ma jakichś wielkich afer, no. O tego drwala można się przyczepić, no i o to, że gada o tych futrach, jakby nie miała futer, które kupiła nowe. Ale też faktycznie czuć od niej taką, nie powiedziałbym, że sztuczność od razu, ale takie bardzo dużą ostrożność tego, co się mówi. Mam wrażenie, że czasem ona mówi rzeczy, które myśli, że wypada, a nie to, co myśli po prostu. Co jest minusem, no bo jakby słuchała podcastów z Frizem, to liczy się autentyczność jednak, nie? Dlatego ludzie polubili na początku Wersow, a teraz... No nie wiem. Zostawcie lajka, widzowie, zostawcie suba, widzimy się jutro i na razie.